Również podczas takiego zabiegu mikrodermabrazji obserwujemy pracę naczyń, tak, krwionośnych, czyli doprowadzamy do takiego lekkiego przekrwienia, ale na tyle mamy to pod kontrolą, że nie powodujemy poszerzania się naczynek, tak? Preparaty, które wprowadzamy za pomocą mezoterapii bezigłowej, to są preparaty, które nie zawierają parabenów, nie zawierają żadnych związków właściwie konserwujących, nie zawierają substancji zapachowych. Czyste wyciągi roślinne, w tym przypadku ampułki. Pani Mileno, proszę opowiedzieć o wrażeniach po zabiegu, odczuciach.
Wrażenia są bardzo fajne, buzia jest bardzo lekka. Mezoterapia była bardzo kojącym zabiegiem. Czuję, że moja skóra jest nawodniona i odprężona i bardziej napięta.
Cieszę się bardzo. Chciałabym zaproponować Pani pielęgnację do domu, dobraną do potrzeb Pani cery. Tutaj, jak wspomniałam, po zabiegu mikrodermabrazji przede wszystkim chronimy skórę przed promieniowaniem i tutaj preparat nawilżający z filtrem UV40. Pamiętamy o dosmarowywaniu się takim filtrem po godzinie od użycia pierwszego. Kolejnym preparatem jest preparat do skóry mieszanej Derma-C. To jest preparat, który ma na celu regulację pracy gruczołów łojowych i ma działanie nawilżające. Tak? Substancje zawarte tutaj nie działają komedogennie, czyli nie sprzyjają powstawaniu zaskórników i zapobiegają świeceniu się skóry podczas dnia. Tak? Doskonale uzupełni tą serię kuracja taka z ampułkami, z aktywną witaminą C 16% do domu, do użytku domowego. I takie ampułki smarujemy sobie rano i wieczorem przez 30 dni w domu. Efekt będzie rozjaśnienia skóry, zwiększonego napięcia i mniejszych zaczerwienień na twarzy.
Dobrze.
Pani Mileno, proszę opowiedzieć nam o swojej przemianie. Z jakimi oczekiwaniami Pani zgłosiła się tutaj do nas i co udało się uzyskać?
A do tej pory stosowałam kosmetyki, które kupowałam sobie sama, dobierałam do swojego typu, tak? Także były to jakieś peelingi, kremy nawilżające. Stosowałam również mikrodermabrazję, taką, którą można stosować w domu. Moja skóra była świecąca, tak? Nie trzymał się fluid, rozwarstwiał się, spływał, po prostu nie utrzymywał się przez cały dzień. Miejscami skóra była przesuszona. Nie mogłam sobie z tym poradzić, pojawiały się wypryski. Zgłosiłam się do Instytutu po pomoc i ją otrzymałam. Stosowałam mikrodermabrazję z mezoterapią. Po tej serii tych zabiegów skóra stała się bardziej odżywiona, nabrała blasku, tak jakby spadła ta szara zasłona, spłyciły się zmarszczki, co mnie bardzo ucieszyło. Fluid, makijaż w ogóle trzyma się przez cały dzień. Fluid bardzo dobrze współgra ze skórą. Dostałam również od Pani serię kosmetyków, którą miałam stosować w domu, które się bardzo sprawdziły. Była znacząca różnica po tych, które stosowałam w domu. Skóra naprawdę dostała to, co chciała. Odżywiona została, nawilżona i jestem bardzo zadowolona po tym wakacyjnym słońcu i po tych zabiegach nie mam w tej chwili żadnych problemów. Dostałam to, czego oczekiwałam i wszystko spełniło się, dostałam tą pomoc, po którą przyszłam.
Cieszę się bardzo, Pani Mileno, dlatego że misją moją pracy Instytutu jest pomaganie w problemach skóry, z którymi sobie sami nie możemy poradzić w domu i jest to dla mnie równie zadowalające i satysfakcjonujące jak dla Pani.
Dziękuję bardzo, na pewno będę kontynuować zabiegi.
Zapraszam.